Męczy Cię tworzenie grafiki, nie wiesz, który szablon wybrać, który najlepszy będzie do zrobienia Twojego postu, albo być może po prostu nie wiesz, jak zacząć, żeby zrobić dobry post na social media. Chodź, pokażę Ci narzędzie, które działa na zasadzie sztucznej inteligencji. Wystarczy, że wpiszesz to, co chcesz osiągnąć, a ono stworzy Ci gotowy szablon albo nawet kilka różnych szablonów, w których Ty będziesz mógł sobie spokojnie pomieszać. Co więcej, za każdym razem, kiedy pomieszasz i dodasz coś nowego, to pojawią się nowe propozycje, nowe wariacje, które sztuczna inteligencja dla Ciebie przygotowała. Co więcej, to wszystko jest oczywiście za darmo.
Ten program znacznie lepiej reaguje, kiedy wydajemy komendy po angielsku, ale jeżeli napiszemy coś po polsku, to on także jest w stanie zrozumieć, co do niego napisaliśmy, więc zobaczmy, co nam wyszło. Czy na pewno są tutaj kury i krowy. Na jednym zdjęciu nie, ale jak widzicie, inne zdjęcia z samymi krowami wyglądają naprawdę, naprawdę zacnie i ładnie, ale jeżeli byśmy chcieli całkiem coś innego i mieć inne wersje naszych, że tak powiem, grafik, no to możemy skorzystać z tego tak zwanego promptu, czyli tej podpowiedzi, którą nam przetłumaczył bezpośrednio program już na język angielski, po to, żeby samemu móc to lepiej zrozumieć. I tu już mamy gotowe formaty, tym razem, które nam wygenerował na podstawie angielskiego zapytania. Moim zdaniem wygląda to ciut lepiej. Na pewno jest taki format, który mi się podoba, czyli to jest ten i z niego bym skorzystał. Klikam sobie na niego, przechodzę do opcji, żeby go skustomować, czyli mogę sobie teraz pobawić się, bo to nie wyszła nam grafika, której nie możemy później tknąć, nie możemy ruszać. Teraz mamy tak naprawdę schemat postu, który możemy się bawić. Możemy przejść sobie, dodać sobie na przykład wizerunek naszego produktu, przeciągamy go sobie tutaj. Kiedy coś dodamy do naszej grafiki, ona nam podpowiada od razu z boku nowe pomysły. Te pomysły jedne są lepsze, inne są gorsze, ale zawsze to może pobudzić naszą fantazję do tego, żeby tę grafikę inaczej zrobić. A ten program nazywa się Microsoft Designer. Wystarczy, że odpalicie go sobie, zalogujecie się, możecie korzystać z niego do woli za darmo.